Cześć! Wszystkie składniki na tę sałatkę oraz inne przepisy znajdziecie na stronie kuchni.pl. Link do tego przepisu znajduje się w opisie filmu. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału oraz kliknięcia dzwoneczka. To pozwoli Wam na obejrzenie i otrzymywanie powiadomień dotyczących całej tej serii związanej z Wigilią. Codziennie będę starał się dodawać jakieś fajne przepisy, także zachęcam Was do subskrypcji. Nie przedłużając, zaczynamy robić naszą sałatkę. Sałatkę oczywiście zaczniemy sobie od pokrojenia w kostkę naszych śledzi. Śledzie takie zwykłe w zalewie takiej solonej, solnej. Kroimy nasze płaty w kostkę. Najpierw tutaj wzdłuż. Kostka musi być około centymetr na centymetr, może troszkę być mniejsza. Przyjemniej wtedy się będzie jadło. I delikatnie sobie wszystko siekamy. I tak postępujemy ze wszystkimi naszymi płatami. Nasze śledzie są posiekane, tak więc wszystko ląduje do miski. I co dalej? Dalej możemy zabrać się za ziemniaki. Ja używam ziemniaków w mundurkach gotowane do miękkości w lekko osolonej wodzie. Również kroję je w plasterki, a następnie w kostkę też około pół centymetra na pół centymetra. Oczywiście, jeżeli nie lubicie ziemniaków w mundurkach, mogą być takie obrane już. Ja po prostu wolę takich używać, ponieważ ta skórka dodaje dodatkowego aromatu i smaczku. Ziemniaki posiekane. Teraz zabieramy się za cebulę. <clears throat> Jedna mała cebula. Na taką ilość myślę, że wystarczy. Na pół. I siekamy w drobną kostkę. Cebula ląduje do miski.
O właśnie. Przychodzi czas na śliwki. Śliwki mogą być wędzone, ja jednak takich nie mam. Jeżeli lubicie posmak wędzonki, jak najbardziej możecie sobie takowe dać. I również najpierw leciutkie paski, a później w kostkę. Może jeszcze jedną. I nasze śliwki trafiają do miski. Do wszystkiego dokładamy jajka. Jajka również, tak jak wszystko inne, staramy się w kostkę pokroić. Na sam koniec ze składników dodajemy jabłko. Jabłko polecam Wam użyć kwaśnej odmiany, jakiejś twardej, żeby to fajnie wszystko nam chrupało. I również kroimy najpierw w plasterki, dosyć cienkie, nie chcemy, żeby to nie wiadomo jakie wielkie kawały były tego jabłka, a później będziemy kroili je w kostkę. Nasze jabłko już trafiło do miski, tak więc teraz przychodzi kolej na doprawianie. W poprzednim odcinku możecie zobaczyć przepis na ten oto majonez. Majonez domowy, przepyszny, takiego nie kupicie na pewno, tak więc zapraszam Was do zajrzenia do poprzedniego filmiku i wypróbowania tego przepisu. Na taką ilość myślę, że około dwóch takich dużych, trzech łyżek majonezu. Dosłownie jedna duża łyżeczka. Jedna duża łyżeczka sensem, że dużej ilości, ale łyżeczka taka do herbaty musztardy stołowej, troszkę soli. Później wszystko możemy sobie jeszcze doprawić do smaku. I pieprz. Wszystko teraz dokładnie musimy wymieszać.
Delikatnie, żeby nasze jajko się nie rozwaliło. Ziemniaki też są ugotowane na miękko. Tak więc wszystko to musimy czynić bardzo delikatnie. Nie chcemy, żeby tutaj nam się zrobiła jakaś papka z tego. Ma być fajnie, wszystko wyczuwalne, wszystkie składniki chcemy, żeby można było rozróżnić i w ten sposób powolutku sobie delikatnie mieszamy. Wszystko wymieszane, ja posprzątam szybciutko i będziemy wykładać. I sałatkę wykładamy sobie na talerz. Bardzo pięknie to wszystko pachnie. Czuć i śledzia, i jabłko, i jajko, i ten przepyszny majonez. Naprawdę zapach świąt jest już w powietrzu. Ja już życzę Wam w tym odcinku wszystkiego dobrego, wesołych, zdrowych i spokojnych przede wszystkim świąt Bożego Narodzenia. Zachęcam Was do przygotowania takiej oto sałatki. Na pewno na wigilijnym stole może zaskoczyć Waszą rodzinę, znajomych. Nic trudnego do zrobienia, parę minut i mamy taką fajną, postną sałatkę śledziową. Zachęcam Was również do subskrypcji tego kanału. Klikajcie dzwoneczek, oglądajcie pozostałe filmy. Filmy związane z Wigilią będą pojawiały się codziennie, a przepisy na te pyszności znajdziecie na stronie cookme.pl. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!